Jezu, wierzę, że w Twoje imię każdy smutek zamienia się w radość, każda pustynia zamienia się w kwitnącą łąkę, każdy ból, każde cierpienie, każda śmierć zamienia się w życie, każda rana, każda choroba zostaje uzdrowiona w imieniu Jezus. Panie, wierzę w Twoje święte imię, które wypowiadam teraz nad sobą, nad swoim życiem, by, Panie, czekać na Ducha Świętego z radością, z nadzieją, że to może być czas przełomu, czas zmiany, czas radości, czas szczęścia, czas pełni. Jezu, przerzucam na Ciebie wszystkie swoje smutki, zmartwienia, troski, choroby, trud. To wszystko, co noszę dzisiaj, Panie, jest Twoje. Panie, daj mi łaskę zachwytu nad Tobą, abym uwierzył, doświadczył. Tak jak Twoi uczniowie, że jak wstąpiłeś do nieba, wrócili do Jeruzalem pełni radości, dziękczynienia, uwielbienia. Jezu, daj mi się zachwycić Tobą po raz kolejny, bym doświadczył, jak dobry jesteś, jak wspaniały, jak wielka jest Twoja miłość dla mnie.